Dzisiaj dłuższa pogadanka na temat tego, dlaczego ROI będzie spadać dalej i dlaczego jesteśmy w takiej tendencji, dlaczego tak się stanie. A dzisiaj w dłuższym filmie rozwijam Wam ten wątek sformułowania pierwszego odnośnie, że urosły nam ceny firm ogólnobudowlanych. Działalności jednoosobowe, bardzo dużo ich się zamyka. Tutaj wrzucę Wam screen, ile na przykład firm się zamknęło w 2024 roku. I to powoduje, że mamy wzrost cen firm ogólnobudowlanych, tych, które się utrzymują na rynku. Z automatu mamy po prostu więcej. A na forach internetowych znajdziecie świetne porady. Mówię na przykład tutaj o Facebooku i właśnie różnych grupach, gdzie ludzie po prostu się wymieniają z heheszkami.
No 2,5 tysiąca to jest jednak bardzo dużo.
Jezu, ale to jak to?
Glazurnik, no podejście do 4-metrowej łazienki kosztuje na dzień dobry 20 tysięcy bez zająknięcia, a tu mamy cenę tylko roboczo godzin, tak, a gdzie jeszcze remonty robią się absurdalne. A to powoduje, że jeżeli chcesz wyremontować mieszkanie, no to kiedy Ci się zwróci ta różnica w metrach kwadrat za roboczo godzinę? Ciężko, tak? No bo potrzebujesz znowu z 3 lata wynajmowania mieszkania, żeby zwróciło Ci się to, co w międzyczasie wygenerował sam rynek, jeżeli chodzi o wzrosty cen. I <laughs> najlepsze w tym wszystkim, że oczywiście im podchodzisz bardziej do mieszkania, że załóżmy w rynku wtórnym zdobyłeś coś taniej na metrze kwadrat, ale są do wymiany instalacje, czy tak zwane prucie ścian, równanie podłóg, wymiana instalacji i tak dalej, to remont nawet możecie wygenerować 3000 zł z metra kwadrat. I to nie są jakieś wymysły, jeżeli chodzi o cenę. No w rynku pierwotnym jest trochę lepiej, bo co do zasady mieszkanie jest łatwiej w ten sposób wyremontować, bo masz gotowe ściany i podłogi, nie ma właśnie takich wymiany instalacji. No ale też fachowcy sobie liczą, tak? I ten remont no, opiewa spokojnie na kwotę 1800 zł, nawet i do 2000 zł za metr kwadrat. Jeżeli chodzi o samą stawkę roboczo godziny na takim mieszkaniu pierwotnym, to 1000 zł to jest tak naprawdę minimum. A wrzucę Wam tutaj, jak się plasują tak ceny, bo oczywiście u mnie w mniejszym mieście ceny będą inne, a w większym mieście też inne ceny za wyremontowanie mieszkania.
Dwa. Mamy tendencję. Tendencję umocującą się do krajów Zachodu. Co to znaczy? No to znaczy, że właśnie w Polsce już się zrobiło drogo, będzie jeszcze drożej, a to powoduje, że mieszkania przestają być osiągalne dla młodych ludzi, stać tylko zamożniejszą grupę. Pamiętajcie, że to nie tylko Polacy inwestują w mieszkania, ale również cudzoziemcy, bo dla cudzoziemca no nie ma jakichś wielkich ograniczeń w zakupie mieszkań i czy to spółdzielczych, własnościowych praw, czy pełnych własności. Dosyć szybko idzie ta procedura i skupują. A wiadomo, że na przykład jeżeli taki Niemiec przyjedzie do Polski i kupi sobie mieszkanie, no to kupi kilka w porównaniu do swoich zarobków, tak? No Polak musi jednak przy stawce i umocowaniu waluty zarabiać znacznie wyżej, lepiej, żeby sobie pozwolić na zakup mieszkania, bo również co za tym idzie, kredyty są drogie. Ceny stóp są bardzo wysokie. Jeżeli ktoś śledzi rynek, no to wie, że no pan Glapiński obniżył minimalnie tak naprawdę stopę, ale kolejnej obniżki się nie spodziewamy. A co za tym idzie, że hipotekę mamy najdroższą w Europie. I 3. Umacnianie się cen pierwotnych. Z czego to wynika? Ano właśnie trochę z wszystkiego po trochu. Po pierwsze inflacja, po drugie wzrost wartości nieruchomości, bo jesteśmy dalej w tej tendencji, że w Polsce brakuje tych mieszkań, deweloperzy to wykorzystują. Państwo nakłada kolejne podatki, które chcą przerzucić na deweloperów. Deweloperzy to zapłacą, ale odbiją to znowu na kupujących, więc z automatu płacimy za metry kwadrat więcej. I oczywiście wybudowanie w ogóle mieszkania w metrze kwadrat również się zwiększyło. I to sumarycznie wszystko trafia do jednego worka i powoduje, że cena rynku pierwotnego się umocniła. Ja nie zauważam co prawda gwałtownych wzrostów, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości w rynku pierwotnym, ale nie widzę też spadków, więc na pewno cena jest ustabilizowana, a będzie oczywiście o parę procent rok do roku drożeć. To wpłynie bezpośrednio na rynek wtórny. Teraz mamy taką tendencję, że rzeczywiście rynek się bardzo mocno wyciszył i tylko dlatego, że nie są dostępne kredyty i w związku z tym, że te kredyty są drogie, kupujących jest jak na pęczki. No i w związku z tym rynek wtórny kuleje. I tym, którym się śpieszy, mają nóż na gardle albo jakąś trudną sytuację życiową, no powodują, że tam jesteśmy w stanie zauważyć jakieś obniżki cen. Ale Co do zasady, jeżeli znowu rynek się ożywi, czyli spadną trochę stopy procentowe, deweloperzy znowu podniosą ceny, wtórny to zobaczy, będzie się równał z pierwotnym i znowu cena będzie wysoka. To jest tylko manipulacja tak naprawdę pod względem klienta kupującego, nic ponadto. Dlatego to będzie powodować, że te ROI nam będzie spadać, bo nagrywałam tutaj filmik, jak liczyć ROI. O, właśnie ten. Zapraszam Cię do obejrzenia, jeżeli jeszcze go nie widziałeś. No to pomyśl, skoro tam podawałam przykład ceny, standardowej ceny, ile mieliśmy zwrotu, to co w przypadku, kiedy podniesiemy tą cenę do 700 tysięcy złotych, a najem nie urośnie tak szybko, bo powiedzmy zwiększy się o 200 zł. Dopłacisz 180 tysięcy złotych do przykładu, a weźmiesz za najem w okolicach 2500 zł. I tu mamy tą skalę, która powoduje, że ROI nam systematycznie opada. Za niedługo myślę, że w perspektywie kilku lat, jeżeli będziemy mieć wzrost wartości na poziomie 3%, to będzie dobrze i powinniśmy się z tego cieszyć. To tyle w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że interesuje Cię temat i interesuje Cię świat nieruchomości, a jeżeli tak, to koniecznie zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek, więcej wiadomości. Trzymajcie się ciepło. Cześć!